Wasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do uczniów: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich takimi zastanie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, każdego dnia staramy się zrozumieć sens słowa, które słyszymy właśnie z tego ołtarza Słowa Bożego, z ambonki. Stąd też dzisiaj również pochylimy się nad usłyszaną perykopą ewangelijną. Pan Jezus mówi do nas dzisiaj słowa, które można byłoby tak zinterpretować w pewnym sensie jako taki duchowy alarm, taki głośno bijący dzwon czy syrenę. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Co to oznacza? Do czego nas Pan wzywa? Przed czym nas ostrzega? Kochani, to wezwanie do czuwania, ale do również gotowości. Nie tylko tej fizycznej gotowości, by być świetnie wysportowanym, przygotowanym na różnego rodzaju sytuacje życiowe, ale nade wszystko do gotowości duchowej, moralnej, do takiej gotowości wewnętrznej. Bo chrześcijanin, siostry i bracia, nie może spać wtedy, gdy świat odwraca się od Pana Boga. A w takim świecie dzisiaj żyjemy. Każdego dnia widzimy, choćby podczas każdej transmisji mszy świętej, jaki promil tych, którzy odwiedzają tę kaplicę, to są osoby, które właśnie odwracają się od Pana Boga, które nie mają zamiaru się modlić, tylko kpić, szydzić i pokazywać nas, modlących się, jako relikt przeszłości, jako coś bardzo wydziwaczonego. Moi drodzy, człowiek XXI wieku ma w dłoni nieskończoną ilość informacji.
Wiemy doskonale, co się dzieje w każdym zakątku świata. Wiemy, że Trump nie spotka się z Putinem, że to spotkanie zostało odwołane z takich czy innych powodów. Wiemy, co dzieje się w Japonii, wiemy, co dzieje się w Chinach, co dzieje się w każdym zakątku świata, w Ameryce. Ale tak najczęściej mamy ogromny problem, bo nie wiemy tak do końca, co dzieje się w moim podwórku, na moim podwórku, w moim sercu. Kiedy pytamy, jak żyć, często zamiast Ewangelii bierzemy za właśnie smartfon, bierzemy za laptopa, bierzemy za wszelkiego rodzaju inne urządzenia, które dają nam błyskawiczną możliwość transmisji danych. Wpisujemy Google, w Google w wyszukiwarce hasło, czy też w AI hasło i już wiemy, i wydaje nam się, że jesteśmy wielce jaśnie oświeceni. Kiedy szukamy odpowiedzi, zaglądamy nie do Pisma Świętego. Nie korzystamy z tego Słowa Bożego, które płynie każdego dnia z ambonek całego świata, ale szukamy odpowiedzi na te pytania w mediach. I zapominamy, siostry i bracia, może o tym nawet nie wiecie, wy młodsi, że nikt z nas nie został stworzony po to, by żyć z poradników, lecz po to, by żyć z Bożego Słowa. Moi drodzy, Pan Jezus nie mówi nam dzisiaj, niech wasze głowy będą pełne informacji, co się dzieje w świecie. Czy słyszeliście coś takiego w dzisiejszej Ewangelii? No nie. Pan Jezus mówi jasno, niech wasze biodra będą przepasane. To znaczy, bądźcie gotowi do drogi. Bądźcie silni, bądźcie czujni, bądźcie ludźmi żyjącymi wedle określonych zasad. Bo właśnie te przepasane biodra, o których dzisiaj mówi Pan, to przecież obraz człowieka, który nie jest jakimś rozleniwionym człowiekiem, który nie pozwala, by świat mu pokazywał, co ma czynić, tylko nasze przepasane biodra są takim symbolem naszej gotowości na spotkanie z Bogiem. Żyjemy w epoce takiego właśnie pasa, rozwiązanego pasa moralnego. Wielu mówi każdego niemal dnia, każdy ma swoje prawo, każdy ma swoją prawdę. Wy, chrześcijanie, katolicy, żyjecie wedle swojej prawdy, a my, ludzie lewicy na przykład, żyjemy wedle swojej prawdy i nie próbujcie nam mówić, jak mamy żyć. Każdy sam decyduje, co jest dobre, a co jest złe.
Moi kochani, tam, gdzie każdy ma swoją prawdę, tam prędzej czy później nie ma żadnej prawdy i też nie ma żadnych zasad. Moi drodzy, wielu dorosłych, nawet spośród tych, którzy mówią o sobie, że są ludźmi wierzącymi, <clears throat> przyznaje, że nie ma już siły do walki z moralnym zamętem tego świata, w którym żyjemy. Mówią, niech młodzi robią, co chcą, niech decydują, jak chcą, niech żyją ze sobą, jak chcą. A przecież to od was, od nas, drogie siostry i bracia, dorośli, od nas zależy i to my mamy być tymi pierwszymi świadkami wiary. Gdzie się nauczą nasze dzieci? Gdzie się nauczą nasze wnuki zasad moralnych, jeżeli my nie będziemy tym filarem tych zasad moralnych? Jeżeli nie będziemy wskaźnikiem, jak mamy postępować? Kto nas uczył modlitwy? Katecheci w szkołach? Nie. Katecheta to nie są osoby, które uczą nas zasad wiary. To tak jakbyśmy powiedzieli, dobrze, wysyłam swoje dziecko do szkoły, do pierwszej klasy czy tam do przedszkola, niech pani przedszkolanka czy pani z pierwszej klasy z nauczania początkowego zacznie uczyć moje dziecko mówić, bo przez 6 lat nie uczyłem dziecka mówienia, no bo przecież to jest zadanie szkoły. I ten przykład jest znakomitym przykładem również do zasad moralnych, które dziecko powinno jak gdyby z pokarmem matki ssać i uczyć się w swoim domu. Dorośli mamy być więc tymi pierwszymi świadkami wiary, pierwszymi przewodnikami o wartościach. Jeśli my nie pokażemy młodemu pokoleniu, jak wygląda życie oparte na Ewangelii, to wierzcie mi, siostry i bracia, że pokaże im to świat. Ale nie pokaże wedle zasad Ewangelii, ale po swojemu, bo ten konflikt świata z Bogiem trwa od tysięcy lat. Dlatego potrzebujemy takiego zestawu naprawczego do swojej duchowości. Nie takiego z reklam, nie takiego z Google, nie takiego z AI, ale z prawdziwego źródła. Zapyta ktoś z was, o czym ty mówisz, o jakim zestawie naprawczym duchowym? Otóż taki zestaw naprawczy duchowy składa się z 5 zasad. Po pierwsze, Słowo Boże, które nigdy nie kłamie, które się nie zmienia, które nie manipuluje, jest niezmienne od tysięcy lat. Po drugie, modlitwa, która przecież nie jest ucieczką, lecz spotkaniem z żywym i prawdziwym Bogiem.
Po trzecie, to, w czym uczestniczymy każdego dnia, czyli święta Eucharystia, gdzie Jezus naprawdę nas karmi najświętszym ciałem i swoją krwią, gdzie Chrystus nas naprawdę uzdrawia, gdzie Chrystus naprawdę nam pomaga. Po czwarte, w tym zestawie naprawczym duchowym jest sakrament pokuty. Ktoś z młodych mówi, ale wy, katolicy, cały czas walicie się w piersi, mówiąc moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Moi drodzy, to nie o to chodzi. Sakrament pokuty to jest sakrament, w którym człowiek ma odwagę stanąć w prawdzie wobec Boga i otworzyć samego siebie, spojrzeć na samego siebie oczyma również Boga. Sakrament pokuty to jest taka łaźnia, w której otrzymujesz najpiękniej pachnący żel, mydło, którym możesz zmyć wszystko, co powoduje, że byłeś nieświeży duchowo. To taki oczywiście przykład. I tym piątym elementem tego zestawu naprawczego duchowego jest to, o czym mówimy każdego dnia z tej ambony. Miłość bliźniego, którą bardzo bagatelizujemy, bo <laughs> na temat miłości bliźniego każdego dnia słyszymy tyle różnych wypowiedzi, kazań, nauk, katechez, a tak naprawdę mało kto próbuje wprowadzać te wszystkie zasady w swoje życie. Siostry i bracia, czasy się zmieniają, technologia się rozwija, biegnie naprzód, ale jedno jest konstans, nie zmienia się, jest stałe. To, że Jezus przyjdzie. I to właśnie do nas kieruje dzisiaj te słowa. Szczęśliwi jesteście owi słudzy, których zastanę czuwających i oczekujących mnie. I nie chodzi o to, byśmy byli, nie wiem, super doskonałymi, byśmy każdego dnia godzinami klęczeli w kaplicach, w świątyniach. Nie, nie tego oczekuje od nas Pan. Oczekuje od nas normalnego życia, w którym w życiu poprzez świadectwo będziemy dawali świadectwo Ewangelii. Moi drodzy, nie chodzi więc o to, byśmy w doskonałości żyli cały czas, ale byśmy starali się być wiernymi i takimi czuwającymi, mającymi świadomość, że cokolwiek powiem, cokolwiek zrobię, cokolwiek napiszę, jakąkolwiek podejmę decyzję, muszę mieć świadomość, że ona będzie rodziła skutki również w mojej duchowości i skutki na moją wieczność. Bo czuwanie to nie jest takie, nie wiem, napięcie, ale to jest gotowość mojego serca. Gotowość, by w każdej chwili stanąć przed Bogiem Z moim sercem. I dbałość o to, by to moje serce było czyste. Gotowość, by nasze dzieci, które wychowujemy i wnuki, widziały nas, w nas również ludzi sumienia, by widziały nas, jak klękamy przed Bogiem, by widziały, że dla mnie Bóg jest kimś wielkim, byśmy też byli ludźmi, którzy potrafią rozmawiać ze sobą, którzy potrafią w wielu kwestiach dogadywać się, a nie wybijać wzajemnie. Niech więc ten wieczór, dzisiejszy wieczór, stanie się dla nas takim czasem rachunku sumienia, duchowego rachunku sumienia. I zadaj sobie pytanie, droga siostro i bracie, już na koniec dzisiejszego rozważania, czy naprawdę jestem gotowy? Czy mógłbym, czy mogłabym za świętym Janem XXIII powiedzieć, moja walizka życia jest gotowa każdego dnia, by stanąć przed Stwórcą. Czy jestem na to gotowy? Czy moje biodra są przepasane Ewangelią? Czy może już dawno poluzowaliśmy sobie pas naszych zasad moralnych? Prośmy Matkę Najświętszą, która jest mistrzynią modlitwy i czuwania, aby pomogła nam codziennie trzymać w dłoniach tę zapaloną pochodnię wiary, aby Pan, kiedy przyjdzie, nie zastał nas śpiących duchowo, lecz wiernych i czuwających i gotowych na spotkanie. I w takim duchu zechciejmy teraz wspólnie razem pomodlić się we wszystkich intencjach, które w dniu dzisiejszym chcemy Bogu przedstawić. Panie nasz, wejrzyj na ludzi i spraw, by wytrwale szukali Ciebie jako jedynego Zbawcy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wejrzyj na osoby zniewolone różnymi uzależnieniami, hazardem, prostytucją, również internetem i spraw, by potrafiły odrzucić złe postępowanie, a wybrać drogę autentycznej wolności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wejrzyj na kierowników duchowych, na nas, pasterzy, i spraw, byśmy pełni roztropności i świętej gorliwości służyli jak najlepiej Wam, drogie siostry i bracia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wejrzyj, Panie, na dzisiejszą solenizantkę, na Panią Urszulkę, obdarz ją łaskami, łaską zdrowia duszy i ciała i otocz zawsze tymi, którzy ją będą szanowali, ludźmi kochającymi ją i przyjaciółmi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oczyść dusze naszych bliskich zmarłych i przyjmij ich do niebieskiej społeczności świętych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I wejrzyj również na każdą i każdego z nas uczestniczących w tej świętej Eucharystii i spraw, byśmy zawsze byli ludźmi czuwającymi. Ciebie prosimy,
Wysłuchaj nas, Panie.
który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Amen.